Nie, nie tu, nie tu!
To tędy?
Tędy patrz! Kamil! Lecę!
No co za głąb. O kurde!
S! <laughs>
Ej, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, łap!
Dawaj, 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 <laughs> dawaj.
Łap, łap, łap! Ja się ustawiam, strzelają!
Dawaj, Krystianko!
Jakie to było, jakie to było zajebiste!
Jadę!
Ja pier... Pokaż to.
Dobra.
<laughs> Dawaj. Walczymy, walczymy, walczymy!
Hakuna Matata, zobacz jak u nas to lata. Patrz teraz. Maus lata. Lecimy dur! Witam!
Co ty zrobiłeś?
Hakuna Matata!
Jedźmy od tej strony tu tak.
O. Ta, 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 ta. Jaką Blast ma muzę?
No wiertarkę.
<laughs> Jak tam nowy follow?
No buja fest.
A kto rekwestuje te wiertarki?
Talar.
<laughs> I z siedem na biciu?
To jest I siedem za zero.
Oj, nie, ja, ja nie trafiłem.
T pięć siedem, T pięć siedem sprawi.
Ale chłop musi teraz.
A jak ucieka?
No. Czuję respekt.
Barracuda. <laughs> Talar. Minus jeden.
On z hitów strzela.
Ej, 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 on nie ucieknie, no.
On nie ucieknie stamtąd. Dawajcie, dawajcie.
Ale się chowa, no co za...
Leoparda trzeba zrzucić.
No to Blast jest najgrubszy.
Dobra, to pięć siedem minus jeden.
Minus trzy.
A musimy dalej jechać, żeby nas z wyspy nie strzeli.
T pięć siedem.
Minus cztery jest.
Fokus T pięć siedem.
Ale to lata z tą muzyką. Stój, stój, Rysiek.
Tam mu.
Chodzę trochę, Kamil.
A pięć...
Dobra.
Ej, T sześć dwa dajemy?
A pięć jest przodem.
E pięć K D.
P piątkę, P piątkę.
No tam. Nudy.
No Arta K D.
Arta K D.
S T V.
Ja tam w Leoparda może.
Ja dałem w losie.
O, nie przebiłem. Dobra, strzelajcie wszystko. W ogóle mamy osiem tysięcy, dziesięć tysięcy przewagi, a wyjechaliśmy środkiem pola trzema mausami.
Dobra.
Pustym na H P.
Ej, widzę cię piątce garnek.
<laughs>
Ho, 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 ho.
Ludzie, <laughs> wyłączcie ten remont.
E pięć K D.
Nie.
dwudziesta pierwsza jest.
Dobra, jedziemy.
Arta K D, jasna cholipka. Ale te...
Grilla. Grill K D.
pięć siedem minus jeden, dawaj go.
No jestem spóźniony lekutko.
Minus dwa jest.
O, Arta K D.
Minus trzy.
K D.
Oj, prawie. Siema Zimonczyk, ale...
Dawaj, jedziemy, Kamil.
Dawaj, dawaj.
Do użytku codziennego, w sensie tego szura, co mam teraz? No polecam, ale to nie jest tania zabawka.
Nie no, mouse są tak broken.
No są. Najlepszy mikrofon to jest taki ten, co ma Blast. Bo jest za dwieście sześćdziesiąt złotych.
Polecam też.
No.
piętnaście zero. trzy minuty. trzy minuty. Ej, mam pomysł.
Ja też. Jedziemy tutaj i zjeżdżamy w dół i też z rama w kogoś, tak? Czy nie?
No ale inaczej. Je, jeden gościu jedzie tędy, albo jeden zjedzie tak, a my skaczemy na
To ja zjadę tędy.
A, i skaczemy na niego, żeby, no, żeby H P, żeby H P nie zabrać, dobra.
niego. My skaczemy na niego, żeby nie stracić H P. I taki desant.
No, no to ty, Kamil, jedziesz na wyspę.
No dobra, ja jadę. Ja mam, ja mam silną głowę.
<laughs>
Przyjmę was.
Do czego?
No, żeby was przyjąć. Ja będę się czuć jak ten taki strażak, który stoi na dole, a i ma taką trampolinę czy coś takiego, nie wiem jak to się nazywa, i łapie ludzi, którzy <laughs> skaczą z okna, bo na przykład budynek się pali czy coś, wiecie o co chodzi?
Trampolinę to by kurwa jeszcze wpadł ten ziomek.
<laughs> No, no to takie coś.
Zeskoczył.
A jak to się nazywa?
Poduchę.
Poducha?
Nie no, trampolinę. O, Arta K D.
To jest poducha. Taka jak ja mam te, o.
Arta K D.
Dwie arty K D. No to z prawej bardziej się skacze, nie?
Dobra, oni zauważyli tylko jednego mausa tutaj na dole, ale zaraz tutaj dwa zeskoczą, co?
No.
Nie, nie tu, nie tu!
To tędy?
Tędy patrz! Kamil! Lecę!
No co za głąb. O kurde!
S! <laughs>
Ej, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, daj mnie, łap.
Dawaj, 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 <laughs> dawaj.
Łap, łap, łap. Ja się ustawiam.
Dawaj,
Strzelają.
Jakie to było, jakie to było
Krystianko!
Jadę!
zajebiste! Ja pier... pokaż to.
Dobra. Wow, dawaj, dawaj!
<laughs> Dawaj.
Akcja!
Walczymy, walczymy, walczymy!
Walczymy, walczymy, desant, desant, Normandia!
Nie wygrał dzisiaj, to jest taki bóg, jeżeli skoczycie na sojusznika, to nie zabieracie sobie H P. Ja.
Jazda, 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 do przodu!
E trzy K D na hekach. Konia,
Ja.
Stoi, spodziewali się nas tu.
konia, konia. Walcie konia, walcie konia. <laughs> Dasz.
<laughs> Ja walę truje.
<laughs> Dobra.
O Jezus.
Ja.
Dali, dali, tam fok, fok jest z tyłu.
czterysta trzydzieści na gąsce.
Uważajcie, mocno bije. Ja obity. Tu ciężko będzie nam.
O!
O!
Walczymy, walczymy.
Dwa jest.
Walczymy, walczymy tutaj. Walimy konia?
Uważaj, bo hejki mają, hejki mają.
E trzy, no wiem, no.
Oj, oj, ciężko tu.
Arta K D. No, bras, no!
Czek, daj mi się wystawić, ja też chcę demet. Ty masz... O!
Ty, chłop skoczył na mnie!
Leciał, ale kurwa nie przemyślał.
<laughs> On, zob- on zobaczył, <laughs> on zobaczył, że przeżyłeś, że przeżyłem i chciał tak samo.
<laughs>
Ja. Zajeb...
Walimy konia, walimy konia!
Ta, walcie, walcie, walcie.
Wal konia!
Przepuść mnie, ja to zbiorę,
Walę.
Puszczam, puszczam!
przepuść.
Bo ja ginę, ja ginę, daj mi się
No Arta!
Uważaj, on ma haki, on ma haki!
schować!
Jedź do przodu, Rysiek, jedź do przodu.
Daj mi się schować! Chowam!
K D, K D.
Daj, uważaj!
O nie, zginąłem.
Problemy!
Ja celowniczego nie mam.
Za dużo trochę ich było. Nasz desant <laughs> był dobry, ale...
Walimy konia? Nie zwaliłem konia.
E trzy K D.
A ja nie mam działa. Bez działa ja nie zwalę konia. No, zasłoniłeś mi.
K D. No musiałem, ale pokażcie, jak to wyglądało.
Chowam się, chowam się.
Nie no, ale zobaczcie, jaką my mamy kontrolę nad mapą dzięki nam. Musieliśmy szybko przerotować mausy z góry na dół i zadziałało.
Dobrze, dobrze.
Muszę zacząć też tego klipa. Dobra, to będzie niezły push. Nie spodziewałem się tego. Będą w totalnym szoku.
Hakuna Matata.
Zobacz, jak u nas to lata. Ej, ekipa. Ja śpiewałem przed chwilą, piosenkę miałem. Brawo.
Ta, ta. Nagramy własną jakąś piosenkę?
Tak.
Ja...
Melina to nosi. Melina to piwo kosi.
Przynosi.
O. Tylko dajcie mi tak się ustawić, bo wyjedziemy razem, we trzech tak.
Last Christmas.
Obok siebie, czekaj.
No, no, no.
Czekajcie, sekunda. Stój.
Cześć, cześć, cześć.
Stójcie we dwóch. No ty też, Rysiek. Teraz, jedziemy.
Musisz być bliżej.
Ale w szoku będą.
Będą w tota... Ej, S T dwa, no w lewo, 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 lewo.
Co ty?
Ej, no nie odbijaj w lewo. O kurwa.
No w lewo!
Aha.
No kurde, wy
Myślałem Super Conqueror.
<laughs>
głusi jesteście, ślepi.
Dobra.
Raz! Raz! I dwa!
I
Raz!
I staranem, staranem, staranem,
trzy!
Ej!
starany! Taranem dwa siedem siedem chociaż.
Jak pancer mi zaryczał. I'm on my way.
Przepychamy!
Do, po dwa sześć osiem, no. Tam jedźmy, do przodu.
Dawaj go! Odciągamy go stąd.
<laughs> I'm on my way.
Na bok go!
<laughs> Da...
Ej, plecy, plecy macie, plecy.
Dawaj, jedź do przodu, do przodu, do przodu, Blas, do przodu, do
Dam wam z
Nie mogę się
przodu, do przodu, do przodu.
tego dwa siedem siedem. Dam, dam ci go, dam ci go.
przebić, bo mi blokujesz!
Skończę, skończę.
Do przodu, do przodu.
No to...
No jedź, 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 Blas!
No nie pchaj mi!
Jedź!
Dobra, to do przodu!
No mówię, jedź!
Go w I M X-a, w I M X-a.
Patrz, co ten M X robi.
I M X pechy, pechy, pechy dawać.
Kończ nam go, Rysiek, my już dusimy.
No nie, no jakie mam go skończyć, skoro
No ty go kończ.
Kończ!
nie widzę go!
Dobra, ja go skończę.
Kończ go,
Sklej te...
Ja go skończę, daj.
kurwy! Od tego grilla.
O kurde, nie trafiłem.
Jedź, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Oj, oj. Uważaj. Dawaj, pa, pa, pa teraz.
No.
Ja bokiem.
Nie przebiję. O, przebił.
Oj, wsta- zaryczał mi.
dwa sześć osiem trzeba skończyć.
No ale... To było nawiązanie do tego, co ostatnio było, jak graliśmy z Piotrem i z Bastem na streamie. Teraz mogę puścić. Jezus.
I tutaj, cyk, okrążenie.
Super Konka D.
Zaraz walnę tej arcie!
Jak to nie siadło? Nie no, te gierki na mausach są takie łatwe.
O ja, je, mój, mój licznik. O B, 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 B.
Obe, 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 obe.
Jak Panzer K D.
Jedziemy.
Grill K D. Dobra, jadę. Albo... Kończ grilla. Nice.
E, K D. Jadę.
Nice. Arty strzelają.
Arta K D! Arta K D!
Blinduj, blinduj warto. A, to stoi.
Tak, karty T C ków działają. Jest coś takiego jak karta T C K i nam podkręcają R N G. Dobra.
A jest S T R V, tu jest S T R V, tu. Albo tu w sumie. Chyba tam, niżej. Jeden H P. Jeden H P. A nie, no sto procent winraty trzema mausami to jest chyba easy, co?
No bez kitu, łatwo się tu gra.
Ten boost na H P. Turbo sprężarka i jedziesz. A ktoś go w ogóle wyblindował za tysiąc osiemset. My, my musimy pojechać mocno do lewej, żeby nas nie, nie widziało.
Ale lodówka może nam zaryczeć. Ta, żeby nie mieli zasięgu, no.
No.
Zmieścimy się? A, mamy spota te piątki.
O, już mam spota. <laughs>
Dawaj Kamil, kręć, kręć.
No, nie będą mieć zasięgu.
No nie mają, nie mają. Wodą, no, ale Arta za osiemset dała, no nie, w dwa mausy.
Ale się pali.
No nie możemy się zatrzymać, tylko musimy tam...
Arta K D Batchat.
Ale chłop nieźle płonie, plus jeden.
On się...
Od razu tam do lewej strony i puszujemy tako... Tego gościa w prożece. Siema Unlimited.
Traka ma Badger. Rinocerante strzela z prawej. Minus jeden jest.
No, Rinoceronte min.
<laughs> Ale nam to siadło wszystkie. Dawajcie, dawajcie do lewej, do lewej. Od, od strony...
Ja jadę, tylko musiałem trochę side scrapować.
You know I want ya.
Mouse K D. Badgera musimy.
Na traka ma, traka ma. Daj.
Ej, bo ja... No odejdź tym S T dwa.
Dobra, go, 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 go,
Macie najwięcej H P, jedźcie,
Miałem
go, go.
jedźcie, jedźcie, jedźcie.
traka.
Grilla.
No ten tu będzie side scrapował, no co za chłop.
No, strzelaj, Kamil. Nice.
Grilla, grilla, grilla.
No dam, dam, dam zaraz.
Ja dałem.
Mus, ktoś musi skończyć go.
Leży.
No kończy, leży.
Nice, dobra. Jedź, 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 mouse. Yy, mouse, blast.
Mausa, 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 typa nie przebijemy.
Jadę. A F V K D, ja się palę.
Jedź, Kamil, jedź, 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 jedź.
O, jasno, kurwa.
O kurde, las.
Przeżyłem.
Blast, czekaj, zróbcie mi miejsce. Patrz. A kurde.
O chuj. A ja Maus tu żyje dalej.
Ty, mouse. <laughs> Kamil Mouse.
Typ K D. No strzeliłem.
O.
Leży.
Arta K D. Ja
Arta K D.
Odsuń, odsuń typa.
płonę, nie! Ja spaliłem się. O.
Chowam.
Chowaj, Kerolf!
A F V K D.
A. O, Arta K D.
Ekipa. Ej, dawaj gory się składaj.
Będziemy trzema mausami środkiem.
No, pokrzep.
Dawajcie tu, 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 no, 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 no.
A wjeżdża, wjeżdżamy tędy.
Masz pozdro, Szczepan, od Matera.
No, pozdrow również. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Wszystkich widzów ze wszystkich kanałów. Pogiu, pogiu.
Czołem.
Ale to będzie pojedynek plutonów na środku. My wjeżdżamy tam i kasujemy kogoś.
Jeszcze będzie pierwszy luz.
No, super bitwa. No, wy też macie pozdrowionka.
dziesiąte P K D.
Ho, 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 ho.
Dobra, patrz, wjazd!
Kogo? W kogo?
Lecimy!
W kogo?
Lecimy dur!
I z, i z czwartej, i z czwartej, co? Bo ma już...
A Emil? A może Emil? A nie.
No to...
Nie no, jest czwarty.
Dobra, trzeba zrobić restreama tej bitwy. S?
Lecimy!
sześćdziesiąt P K D.
K D dużo!
To chłopy grają.
Silnika nie mam.
Skończę Isa, skończę Isa.
No kończ.
Siedem.
Is siedem, is siedem, is siedem.
Ja nie mam silnika. Ja duszę do...
Ja pier... wyjechałem pod wszystko.
Do ściany tra- duszę.
Doda... Pod ścianę, pod ścianę, Kamil.
Ja mam amo, draka, mam, nie mam silnika.
Kurde, strzel.
Ja.
Pomóż mi!
O, zamknij tę dziurę!
Pomóż mi! Zasłoń mnie, masz pół H P!
Za to weź za mnie!
No to chowaj się!
Jedź!
Ja pierdolę.
Zamknij ryj!
Dobra, chowaj, nie stój, nie ruszaj!
Co to jest, ty?
Ja!
Tego Polaka!
No, dobra!
Grillka
sześćdziesiąt
Strzelaj do
D!
T P!
niego! Stój, nie ruszaj, bo mnie
T P nie!
sześćdziesiąt D P!
zabije! Nie ruszaj!
Nie! Nie!
Chowaj mnie od Emila!
No nie, muszę się schować!
Do, do przodu, do tyłu, do tyłu!
Zamknij te...
Biłeś mi!
Odsłoń, Kamil!
Kamil, nie, nie!
<laughs> Nie ma go!
Kamil!
Dobra, ja nie mam silnika, ale jedziemy.
<laughs>
Do przodu, tu na nich.
Pis trzy! Is trzy!
Na nich, dawaj, ale ja silnika nie mam. No poczekajcie na mnie!
Rogowski, zbieraj!
Zbieram!
Szybciej!
Jadę!
Kurwa, dusimy!
Skąd dobijam? Nie, odbiłem się!
No to skończ, no bo ja nie mogę.
Potrzebuję pomocy!
Grilla, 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 grilla.
Grill!
Jakiego grilla?
Grill K D!
Ja tu mam jednego.
Grilla!
Grill K D!
Ja się chowam.
<laughs> Każdy
Ja
Grill K D!
swojego strzela.
pierdolę. Dobra.
Kończ i
Grilla, grilla!
Nie trafiłem!
<laughs> Grilla, grilla strzelaj.
Nie trafiłem!
siedemset pięć!
Butek! Butek K D!
Odsłoń go, Iter!
Grilla!
Grill!
Emila!
No grilla!
Grilla Emila!
<laughs> Nie! siedemset pięć!
Grilla, ja skończę.
No kończ!
Tego teraz!
A i ten <laughs> mistrz na sześćdziesiąt H P tam cały czas żyje.
Ja mu dam!
Daję, skończę!
On mnie skończy!
Dobra, zostawcie, zostawcie tego Isa, zostawcie tego Isa, to jest tajny agent.
Ale on mnie w dupala walać będzie!
<laughs>
Zostaw, zostaw.
No a mnie skończy!
<laughs> Nie skończ.
Dzisiaj bez psów się nie obejdzie. Podpaliłem go! Nie!
Dobra, niech żyje. O nie, R H M zniknął od dupy!
Ej, ty bez dwudziesta druga. Lynx!
Jedziemy! Jedź, Iter!
Minus!
Rysiek znaczy się!
Ty, on mówi tak jak ten.
Z- zostawcie tego Isa.
Jak, jak Zgredek z Harry Pottera.
No.
Weź tak zrób jeszcze raz.
Jedź, Rysiek!
<laughs>
Kurwa, szybciej!
Nie blokuj mnie! Nie blokuj mnie!
Zapierdalaj! No to stałem!
Ale tu jest zwierzyniec.
Ja pierd-
Mocniej, szybciej!
<laughs> O kurde, to nie przyjadę.
Harry! Harry!
Wingardium Leviosa!
Harry mnie... Harry powiedział, że lubi Zgredka!
Ło, ty!
Zgredek lubi Harry'ego!
Co jest? On mówi jak Zgredek!
Tylko ten Rysiek to jest taka kuka!
No to jest taki zgredek. <laughs> Widziałeś go bez koszulki?
O kurwa.
<laughs> To nie jedna koleżanka widziała.
No, ja nie wiem.
Na W F-ie się przebierałem w damskiej. <laughs>
M K.
Ja bez tego silnika nie mogłem zrobić damage'a. Dobra, dawajcie wszystkich na T S-a.
M K, M K.
Dawbraj też jest u góry, to dawaj.
Dobra, czekajcie.
Dobra.
Hailey i wychodzimy z tej gry już. Jak ta strona się nazywa?
X N X, X chyba.
A to nie, to tam już dawno nie siedziałem.